Siemano wam wszystkim, tutaj Michhe980 i witam w kolejnym odcinku z serii Minecraft Versions. Już drugi odcinek i jesteśmy teraz w wersji Minecraft Alpha... coś tam 0, coś tam. <laughs> Nie, 0,4, nie, 0,4? Może 0,4. O, tu macie, 1.0.4, tak. I tutaj skończyliśmy. Ła, co to za lagi. Dobra. To jest owieczka. Wełna ma, widzę, inny już kolor, miała przedtem jakiś szary. No nie graliśmy w ogóle na alfie, graliśmy na jakieś indie football. <laughs> I no tak. A, no dobra. Spadł mi FPS. To na razie damy tu, to też tu, to też tu. Tak, tak, to tak. I idziemy zabijać świnie. Oh yeah. Bijemy i nic nie wypadało. Czy tu w ogóle jest jedzenie? No tak nic nie wypadało. Dobra, jest liście. A! Albo to było ktoś zabił inną świnię, albo to tą, tylko że się tu skryło mięso. Dobra. Tak, to tak, to na razie tak. Nie, dwa, żeby były. Lol, lag. Dobra. Mówiłem już, że sorry za lagi i musimy znaleźć miejsce na pierwszą noc. Sądzę, że ta skała będzie naszym miejscem na pierwszą noc. Chyba. LOL! Dobra. <laughs> Co to było? Tak, tylko wybrałem takie miejsce. Tu będzie takie szybkie, takie... Nie wiem czemu. O, stary gravel. Ja przepadam za gravelem. Żwirem. <clears throat> Aha. I dzisiaj właśnie miałem to powiedzieć. Chcę wam bardzo, ale to bardzo, ale po prostu najbardziej powiedzieć, że wam bardzo, no, już powiedziałem jak bardzo was, bardzo mnie zaskoczyliście i bardzo wam chcę podziękować. Wiecie dlaczego? W moim pierwszym filmiku 2 lata temu zagrajmy na kodach odcinek pierwszy, na kodach odcinek pierwszy, no. To ja zrobiłem, no, to ogólnie tam robiłem na kodach, ale tam powiedziałem albo w opisie, czy dobijemy jedną łapkę w górę. Nie, dwie. LOL.
Nie ma łóżka nawet chyba. Spokojnie, dodadzą za niedługo, nie będziemy się martwić. No. I czy dobijemy chyba dwie łapki w górę? <laughs> Ja sobie chyba pierwszą dałem, jak się nie mylę. Ale pod tym filmem było 7 łapek w górę. Pewnie jak jesteście tak uzależnieni albo coś, o kurde, od youtuberów. Czekajcie. No. No. Tak. To jeśli jest tak bardzo dużo oglądacie youtuberów, to pewnie powiecie, co, takie mało, 7 łapek w górę? No. Ale jak dla mnie to 7 to mój najlepszy numer. Jak dla mnie to mój najlepszy numer. Czy ja mam rękę trochę taką przechyloną? A czy znowu jest tak, że... Znowu jest. Dobra. I no, i bardzo chcę wam za to podziękować. Dobra, teraz szybko robimy piecyk. A, tu inny wygląd pieca. I chyba da się przypalić. O, da się. A nie. Nie można. <laughs> Nie można robić tego. Tak, nie można robić łóżka niestety. W ogóle przejdźmy już do gry, bo szybko się kończy. Trzeba iść w ogóle nazbierać drewna na drzwi, na przypalanie i w ogóle. Ej, ale zielone liście. Takie zielone, że po prostu, no. No ładne są. Dobra, to tu damy. <laughs> Po co ja w tym robię? Aha. Dobrze, że tu robię. No, da się drzwi na szczęście. Yeah. <laughs> Nie, dobra. Nie ma tu shiftu. Lol. I dobra. Za chwilę będziemy kończyć. Nie ma animacji, że daję to ręką. Dobra. No, za chwilę będziemy kończyć, więc już podziękowałem wam i w ogóle. Trzeba zrobię screenshota filmu, czekaj. Aha. <laughs> Drzwi. Fajne drzwi, super. I dobra. No, będziemy sobie tak palić. Mamy tam zachód słońca. To jest nasza tylko pierwsza baza. Będziemy się przeprowadzać. Będziemy się przeprowadzać, no. Tylko jedyne co potrzebuję to węgla. Dobra, tu zrobimy taką kopalnię. No.
A więc tak. Ja już będę musiał kończyć. A więc nie zrobię jednak screenshota filmu. Po co? Dobra. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. To wezmę, to będę dam do, <laughs> to dam do przepalania i no jak mówiłem już, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No. A więc no.